Hej, Kasiemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Patrzcie, co to wpadło w moje ręce. Taka znajda. Widać, nasi tu już byli. Kable poobcinane. Jakaś wiertarka pneumatyczna. Coś takiego. Gdzieś to chyba działało na jakichś budowach. No nic, no zobaczymy, co jest w środku. Zdemontujemy. Myślę, że to raczej nie jest sprawne. Ktoś już próbował <laughs> rozkręcać. Kabla nie ma. Nie będziemy się nad tym zamartwiać. Wrzucimy na wagę, zobaczymy, ile to waży. Jest waga. No, taka słuszna waga, słuszna waga. Pyk, skalibrowało się, już jest, ok. 3 kg 290 gram. No, sobie waży to urządzenie. To zapewne jest ta obudowa aluminiowa. No tak, magnesik nie przyciąga, a więc jakiś aluminium odlew. To obudowa plastikowa. No nic, no rozkręcimy, zobaczymy, coś w środku. No oby był ciekawy stojan z miedziuchą, oby nie z aluminium. No ale jak nie rozkręcimy, to się nie przekonamy. A więc co, ja zabieram się za demontaż tego ustrojstwa. No i co? I zobaczymy, jak to wyjdzie, co będzie w środku, ile z tego odzyskamy. Życzę wszystkim miłego oglądania. Poklejone to jakoś takoś. No tak, no coś tu było kręcone, bo każda śrubka widzę z innej parafii.
No tak, no jest miedziucha, ale to wszystko jakoś takie przykopcone bardzo. No coś tu się działo chyba. Na bank się to spaliło. Dobra, trzeba wybić ten stojan, żeby wydobyć miedziuchę. No, tu widać, jest przypalone. Coś tu się skopciło. Niestety. Patrzcie, cały ten plastik aż taki stopiony na tej miedziuszce. No także na bank by to już nie zadziałało, nie zagrało. Dlatego ktoś się pozbył tego sprzętu. Będzie trochę miedzi. Typowy miedź mix. <laughs> Więc połupimy to tak, żeby to w miarę jak najwięcej oczyścić.
No i tak, tutaj wszystko wyczyściłem. <laughs> Za bardzo nie wiem, jak to rozkręcić, żeby mi to wyszła ta zębatka razem z tym. To wszystko się razem kręci. Jedyny pomysł, jaki mam, no to sobie tutaj natnę ten aluminiowy korpus. Może to inaczej się robi, no nie wiem, nie wiem. Napiszecie pewno w komentarzach. Trochę pokaleczę, no ale trzeba by wydobyć tą stal, żeby mieć fajny aluminiowy odlew. Wiadomo, z tego wybicie tych łożysk będzie proste. No najgorzej to z tym. No, dobra, nie ma co kombinować, stękać. Nacinam to w tym miejscu. Jak widać, nie jestem fachowcem <laughs> w wybijaniu łożysk. Miało być łatwo, no to kombinujemy tak.
No i tak, ja po demontażu, <laughs> a raczej po tej rzeźni z wybijaniem łożysk. Wiadomo, wszystkiego nie pokazywałem, no to totalna rzeźnia. Wyrozbijałem to, jak się tylko dało. Łożyska powypadały, tak więc jest troszeczkę aluminium odlew. Tutaj jeszcze aluminiowe były te takie obudowy, osłony tych szczękotrzymaczy, tak? Szczotkotrzymaczy, przepraszam. Tak więc mamy tak, aluminium odlew w złomiku, całkiem sporo. Do złomu oczywiście jak zawsze zaliczam wirniki, potem wirnik trafia do wirników. Jest i miedziuszka, przypalona miedziucha, ale jest ruda, więc będzie ruda na wagę. Są jeszcze tutaj takie kabelki, kabeleczki, to trafia do domu, do dłubaninki. Wkrótce coś tam troszeczkę już do tego kubełka gałgana wpada. Także pozdro serdeczny gałgan. No i co? Wyciągamy wagę, ważymy, zobaczymy, <laughs> ile to wszystko jest warte. Jest waga. Zaczniemy oczywiście od złomu. Złom zważymy razem z tą kuwetką. Cyk. Ile tu tego jest? 2 kg 164 gramy. Licząc to po 80 groszy. Cyk. Złoty 73. Zapisujemy. Złom oczywiście trafia do złomu, wirnik do wirników. Temat złomu załatwiony. Co teraz? Aluminium wrzucimy, dobra, aluminium. Troszeczkę się tego tutaj nazbierało. Dobra, wrzucimy sobie to tak na tackę. Tackę wytarujemy. To ja to zrobiłem źle, to zrobiłem, patrzcie. Tackę wytarujemy i teraz będą mi się już te wyniki ze złomu skasowały. Nie pamiętam, ile tego było. Skleroza, dobra. Aluminium, ile mamy aluminium? 560 gram. Aluminium odlew tam po 6,30 jest na Metaleo. A więc 3,53 za to aluminium. I co, zapisało się tam ten złomik? A tak, dobra, zapisało się. 5,40 na razie wszystko. Aluminium trafia do aluminium. No i czas nam na miedziuchę. A więc to będzie ruda na wagę. Pyk. Tarujemy, tarujemy, miedziuchę wsypujemy. Ile tu tego było? Ile to nam dało? Patrzcie, 150 gram miedzi. Fajnie. Licząc po 31,50. Miedź mix. 4,73 za tą miedziuszkę, a więc jest fajnie. W sumie 10 zł i 13 groszy, tak? Z tej spalonej wiertarki. Tak więc spoko, miedziucha tutaj zasila zielone wiadereczko.
Zbiera się tego coraz więcej. Taki typ demontażu, pokręcone, popiłowane, pocięte, <laughs> no i udało się wydobyć. Zawsze to kolejne kolorki tutaj do puli wpadają, bo i aluminium, i złomik, no i oczywiście miedziucha. Tak więc co no, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego kanału i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!